Dzień dobry, dobry wieczór, w zależności kiedy mnie oglądacie, drodzy kochani widzowie, kłania się z tej strony Marek Puma 777. Z wiedzą pantoflową ruszyłem, bo okazuje się, że wreszcie i nareszcie i kurczę, no pozytywna wiadomość, Fortnite wiadomo walczy z powrotem o przypływ społeczności do gry, więc graczy, którzy się dobrze bawili, cieszyli grą i powiem wam szczerze, że mam kilka newsów złych, kilka poprawnych, aczkolwiek no, wy sami ocenicie i sami może zapraszam do komentarzy sekcji, tam uzupełnić moją brak informacji lub niezgodność. Oczywiście wiedza pantoflowa z Fortnite, jak i z innych gier, to jest wiedza, która możesz sprawdzić sam, czy ona jest aktualna, czy jest faktyczna, bądź też uzupełnić wiadomość mi w komentarzach, bądź też ta wiedza może być tylko fejkowa po to, żeby była, czyli nieprawdziwa, po to, żeby tylko był rozgłos na temat samej gry. Jak to odbierzecie? Czy to jest informacja pozytywna, czy negatywna, czy was ucieszy, czy was zmartwi, czy ona jest prawdziwa, czy ona jest nieprawdziwa, to niestety, jeszcze raz podkreślam, muszą niestety już sami gracze zaopiniować, grając w tą grę, czyli Fortnite. No i z pierwszym tematem lecimy sobie. Do Fortnite zostanie dodany nowy zestaw skinów dodatkowym stylem kilofu 1000 fałdolców i malowanie, czyli pewnie jakiś zestawik, jak już sami mówią. No ale niestety, proszę Państwa, samymi zestawami nie sądzę tak do końca. To jest taki dodatek, który trzeba kupić, prawda? No więc nie wiem, czy po prostu wszyscy będą z tego mega zadowoleni, prawda? Dlaczego? Bo połączę drugi temat. Stworzył Fortnite zakładkę Discord, na którym jeżeli miałeś się zarejestrować i miałeś dostać itemy, powiedzmy, które wam przedłożę na zdjęciu, miało być to malowanie na przykład do broni i jedni piszą, społeczność pisze, że odmawiał Discord przyjęcia do rzeszy znajomych po to, żeby pozyskać te itemy. Drudzy się skarżą na to, że nie mogą zrobić zadań związanych, nadanych przez to, że Discord miał być tym rozpowszechnieniem Fortnite, więc tutaj jak najbardziej próba ze strony Epic Games z mojej strony jest doceniona, ale nieudana. Kto nie próbuje, to nie żałuje i nie wie, czy coś wypali, czy też nie. Z drugiej strony dziwię się, że to kierownik zespołu Epic Games w ogóle puścił, no bo jeżeli nie działa, klikasz na Discordzie i zakładka w Discordzie nie funkcjonuje, to jakim cudem u nich funkcjonowało? To mnie dziwi, no bo wiecie, ja rozumiem, to jest firma, ma potężny internet, ma serwery, które notabene do tej pory tracą, przynajmniej w moim przypadku, komunikatywność między mną a serwerami Fortnite. Więc no przy takich zarobkach, którymi się chwalą zamknięciem roku Epic Games, no, moim skromnym zdaniem powinni już dawno zmienić serwery. Jedyna co była poprawa, to z tego, co drogą pantoflową mi ludzie donoszą, to że długo nie czekali na tą ostatnią, co była dużą aktualizację, prawda? Że nie trzeba było czekać w kolejce, że było to w miarę klarowne, że było coraz mniej tych takich długich czasów oczekiwania, prócz zamknięcia na jakiś czas, powiedzmy chyba był to 3-godzinny czas zamknięcia serwerów na to, żeby uzupełnić aktualizacją, która była naprawdę wtedy duża. Więc ja się cieszę, że oni naprawdę to robią, ale litości, jeżeli się chwalą, że zamykają rok z budżetem tym i tym, czyli wysokim, czyli jest ok, nagle se potem strzelają w kolano, teraz i potem chcą odzyskać społeczność do gry. No to takie błędy są po prostu na niekorzyść, na niekorzyść. Powinno być to bardziej szczegółowo, moim skromnym zdaniem, zbadane dogłębnie, żeby tego uniknąć. No ale niestety. Lecimy dalej, co oni tutaj piszą, bo ja szczerze mówiąc czytam to po raz pierwszy. Do Fortnite ma Zostać dodany nowy zestaw przedmiotów, które już teraz budzi sporo emocji. Cena pozostaje oficjalnie nieznana, ale wiadomo, iż już jako całość ma się prezentować zadania lekerów. Trzeba być gotowy na skórkę posiadającą alternatywny styl, kilo posiadający alternatywny styl, malowanie oraz 1000 fałdolców. Wszystko pięknie, naprawdę stroje na zdjęciu, kilo, malowanie, jak i sama postać jest moim skromnym zdaniem fantastycznie wygląda. Ale czy nie można byłoby chociaż raz zrobić naprawdę w podarunku? I a propos podarunków, i to jest właśnie kolejna, że tak się wyrażę, kość niezgody, nieudany eksperyment, no bo, no, wracając do tematu, owe malowanie z tego Discorda miało trafić do ludzi. Zadania, które mieli wykonać w zadaniach są, można powiedzieć, nieaktualne, bo nie da się ich zrealizować. I pytanie, czy oni to zrekompensują, prawda? No bo ludzie, chcąc pozyskać darmowy styl, powiedzmy, czy darmową postać, co by to nie było, no to też poświęcili czasu z miłą chęcią, zaangażowaniem do tego i ja rozumiem ich pretensje. Ja też jak żebym włożył w czas po to, żeby się zarejestrować, żeby chcieć zrobić zadanie, ta chęć została spalona, przepalona. No tak nie może być. No ale okej. Jak na ten moment ślicznie wygląda strój, ta postać jest mega fajnie dopracowana moim skromnym zdaniem, jak i kilof, jak i malowanie. No jest ekstra. Jest to fantastyczne. Mi się bardzo podoba. Także jeżeli, no nie chcę tutaj łamać języka, dlatego wam na zdjęciu, to się nazywa Gilded Hunter Pack w moim języku. Tak ja przeczytam, bo ja niestety z angielskiego nie jestem mega dobry, a więc jestem słaby. Nieoficjalnie alternatywny styl skórki ponoć wygląda w ten sposób, niepotwierdzone w nawiasie, czyli wygląda, ale i nie wygląda, czyli nie do końca inny odcień tej samej postaci. Nie są przekonani, bo to jest jakby jeszcze, nie wiem, w zastanowieniu się, że tak powiem, kierowników od prestiżu, że tak się wyrażę. Więc tutaj nie do końca jest to pewne.
Pakiet zapewne zostanie wydany, a tutaj jest znowu zapewne jest wydany w ciągu kilku najbliższych dni. Póki co Epic kompletnie o nim nie wspomina. Aha, no czyli to jest taka wyczytana pewnie z plików informacja, która jest nie do końca pewna. To już wspominałem, że informacje mogą być prawdziwe, mogą wystąpić w grze, ale też niekoniecznie. Jak wiecie, od już chyba 2 dni, razem z dzisiejszym dniem, do Fortnite powrócił granat, czyli ten, który chroni, powrócił jump, czyli ta mata, którą się skacze, co wam prezentuję też na filmie. Wynik nie wiem, jaki będzie, bo jeszcze nie jestem w grze. Natomiast co mi się podoba, to ta nowa broń, która strzela glutem, który po czasie, czy po jakichś paru sekundach dostaje gracz fajne obrażenia. I to jest dla mnie fajne. Coś mi się spodobało. To tak jak ta broń z lunetą, ten karabin 10 bodajże strzałowy, mi się mega podoba. Ciężki jest do zdobycia w złotym kolorze, ale ja no przy nim się mega fantastycznie czuję i jak się tylko skupię, to zawodnik przeciwny jest do pikseli odprowadzony. Więc tutaj dwie rzeczy powróciły, jedna jest nowa, a więc próbują, działają, chcą, żeby ludzie ich zauważyli z powrotem, ale wpadek do tym no nie może być, no nie. Jeżeli będą takie wpadki, no to ludzie dalej albo będą odchodzić, albo będą mieli mieszane uczucia, więc ja bym sugerował, żeby Epic wreszcie konkretnie sprawdzał, co wpuszcza na rynek, żeby grę, że tak powiem, oczarować widzów, prawda? Żeby widzowie chcieli być w tym, bo wprowadzanie samego pakietu, który prawdopodobnie będzie, albo i nie będzie, albo ten wzór będzie, albo i nie będzie, no niezbyt chętnie zachęca do końca, bo owszem, chęć pozyskania będzie. Ja nie mówię, że sam bym go nie chciał mieć, ale zapewne go nie kupię, no bo z racji mojej słabości finansowej nie mogę. Chociaż na sponsorów, których mam prawo powiedzieć tak, mogę wam zdradzić tajemnicę, że jestem mega zadowolony. Ja się aż popłakałem, jak dostałem to. Możecie mi wierzyć, bo mnie nie stać. Mnie osobiście nie stać, ani tak, żeby mi rodzice pomagali. Rodzice mi pomagają na tyle, ile mogą.
No ale wróćmy do tematu. No i kolejna sytuacja jest związana z poprawkami głosowymi, czyli oddźwiękami bardzo zbliżonymi do rzeczywistości. I o ile ognisko udało im się poprawić, kochani mili, to z kolei poprawka odgłosu przybliżonego do realnego wyskoku i zlotu aż na mapę, no nie zostało, nie udało się, to im się naprawdę nie powiodło. Natomiast co do ogniska, moim skromnym zdaniem się im to mega udało. Jestem fajnie tym zaskoczony i to mnie bardzo cieszy, że tutaj na bazie głosu jest i sukces, i porażka. Mam nadzieję, że po prostu kierownicy zepną, że tak powiem, się w umyśle i nie będą wypuszczać, że tak powiem, bubli, które niby mają zachęcić. Bo to nie zachęca. Jeżeli bubel zostaje wypuszczony przez kierownika, no to przykro mi, ale to bardziej zniechęca do Fortnite. Ja serdecznie Was zapraszam do gry i przypominając, że ślicznie dziękuję za subskrypcję, za komentarze, podpowiedzi uzupełniające. Ja ślicznie dziękuję Fronowi za wsparcie techniczne, czyli podpowiedzi związane z Fortnite'em, bo chłopak naprawdę kocha ten Fortnite i czasami jak go słyszę, że mu jest przykro, że Fortnite spadł, też mi się chce osobiście płakać, serce ściska, no bo on kocha i wiem, że jest ileś tam tysięcy czy setek graczy, którzy no, cierpią z tego powodu, że są takie buble robione, bo oni by chcieli, żeby jak najwięcej graczy było, żeby towarzystwo, które gra, nie narzekało na to, że coś nie wyszło, żeby oni się cieszyli tą zabawą. To są jednak dzieci czy nastolatki, prawda? Ja to tam Salgal przeboleję, bo zagram inną grę. Ale oni, którzy są mega zauroczeni, no nie. No im jest ciężko taką pigułkę przełknąć niektórym. Także ja dziękuję za uwagę, dziękuję jeszcze raz za subskrypcję, dziękuję za polecenie na TikToku, na Facebooku. Dziękuję z całego serca, jestem mega wam wdzięczny za wszystko. Za wszystkie pozytywne komentarze, które sugerujące jakieś poprawki, które mogą wystąpić. Jestem mega wam wdzięczny, mega wam dziękuję za oglądanie, za poświęcony czas i zapraszam, bo wreszcie ruszyło coś ciekawego w Fortnite, wreszcie coś mogę wam powiedzieć.
Co robi Fortnite, żeby z powrotem przywrócić do łaski. Idzie im to pozytywnie, ale nie do końca. Także hej, hej, bywajcie zdrowo i rumiano. Kłania się Marek Puma 777, zapraszając na kolejny odcinek.